Jest z nami Mateusz Strzelczyk, wyjątkowo zmęczony po swojej walce. E, właśnie słyszeliśmy, że wymiotowałeś zaraz po walce.
E, tak, tak, <laughs> źle się czułem, ale jest już w porządku, już dochodzę do siebie.
Mm, widzimy do, dosyć mocne rozcięcie. Czy to w jakiś sposób w twojej walce na ciebie skutkowało?
E, nie, w czasie walki o tym nie myślałem, ale teraz właśnie przed chwilą zobaczyłem, że jest trochę rozcięcia.
Mhm.
A.
A powiedz, Łukasz kilka, kilkakrotnie próbował cię poddać balachom. Czy w jakiś sposób te balachy odczuwałeś, czy one były blisko?
E, były bardzo blisko, już czułem, e, że niedługo będę musiał odklepać, ale jakoś to w głowie przetrzymałem i było dobrze, a teraz ręce bolą.
Mhm. A teraz trenujesz między innymi z Michałem Kitą. No jest duża dysproporcja wagi, ale czy Michał coś takiego wnosi do, do twoich treningów? Bo wnioskuję, że raczej sparować nie możecie, ale na pewno dużo swoim doświadczeniem może wnieść.
Tak, tak, e, dzięki Michałowi dużo się nauczyłem, naprawdę. No, Michał jest najlepszym zawodnikiem moim zdaniem tutaj w Polsce, wagi ciężkiej i mega, mega wiedza i ja dziękuję mu w ogóle za wszystko, za treningi i za wszystko.
Mhm. Jakbyś mógł zdradzić takie najbliższe plany w twojej karierze?
To znaczy na razie nie mam planów, chciałbym jeszcze stoczyć w tym roku parę walk, może ze trzy, no ale zobaczymy jeszcze.
Mhm. A jak czułeś się walcząc przed swoją publicznością?
Mm, mega stres, ale fajnie, fajnie, spoko.
Dobrze, ja w takim razie dziękuję i życzę powodzenia.
No, dziękuję, dziękuję, dziękuję.